Trafił do drużyny w lutym 2023 roku na chwilę przed historycznym meczem z Warką Poznań. Podjął decyzję o zakończeniu kariery w marcu tego roku. Dominik Stachowiak zakończył swoją karierę w Clickbajcie, a o kulisach jego odejścia porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Witaj, Dominik.
Cześć Michał.
Dlaczego postanowiłeś zakończyć karierę?
Wiesz, ta decyzja zbierała się we mnie od jakiegoś czasu. Tak naprawdę od jakiegoś czasu przestałem może czerpać aż taką wielką przyjemność z grania w piłkę, ale to też właśnie przez to, że moja forma już nie pozwala mi na grę na takim poziomie, na jakim bym sobie tego życzył, na jakim mógłbym pomagać drużynie. Są na mojej pozycji lepsi zawodnicy, jest trener Adam Zaborowski, jest Bartek Faliszewski. Mamy naprawdę mocną kadrę i myślę, że tutaj trudno byłoby z nimi rywalizować, a też nie chcę drużyny osłabiać jakimś swoim słabszym występem, skoro mamy zawodników, którzy z powodzeniem mogą na tej pozycji występować.
Czy to definitywny koniec, czy może zapowiedzi w stylu Marcina Najmana i niekończącej się kariery?
Wiesz co, dostawałem takie pytania, ale no ucinam to oczywiście te spekulacje, że to właśnie może być jak z Marcinem Najmanem. Nie, no powiedziało się A, trzeba powiedzieć B i kończę karierę definitywnie. Nie przychodzi mi łatwo ta decyzja, ale to trzeba po prostu podjąć czasami trudną decyzję w życiu, w każdej jego przestrzeni i taka trudna decyzja przychodzi u mnie dzisiaj do podjęcia, no i ją podtrzymuję. To jest definitywny koniec grania w piłkę i myślę, że jeśli chodzi właśnie o takie granie w piłkę na poziomie ligowym, bo oczywiście gdzieś rekreacyjnie na Orliku pokopać, czy też z chłopakami nawet z Clickbajtu, jak się uda spotkać, nie wiem jakie będą mieli zapisy w kontraktach, czy im na to kontrakty pozwolą, żeby grać poza meczami i treningami klubowymi, ale na pewno na to będę chętnie przystawał.
Porozmawiamy o powodach. Dlaczego tak się stało? Czy to nie jest trochę tak, że momentami nie wytrzymywałeś tego ciśnienia, które panowało w trakcie meczów, tej całej otoczki i podejmowałeś decyzję pod wpływem impulsu?
Kurczę, to jest tak, że ja w wielu dziedzinach działam na zasadzie impulsu, też w dziedzinach zupełnie oddzielnych niż piłka, ale myślę że też, że każdy, kto grał w piłkę czy uprawiał jakikolwiek inny sport, wie, że sport jest sam w sobie impulsem i wydaje mi się, że takie działanie pod wpływem impulsu zdarza się dosłownie każdemu, kto uprawia jakikolwiek sport, szczególnie drużynowy, bo wtedy też się zbijamy z takim dużym dysonansem, jeśli chodzi o charaktery, bo mamy charaktery mocne, trudne nieraz i ja na pewno też taki charakter trudny mam, zdaję sobie z tego sprawę, że mogło czasami to ciśnienie gdzieś może za mocno we mnie się wzburzyć, na przykład podczas sparingu zimowego ze Zbieraniną.
Tam powiedziałem parę słów, których żałuję, bo nie powinno się to wydarzyć, gdzieś się zagotowałem, ale też na ogół każdy, kto mnie zna, myślę, wie, że ja się łatwo nie gotuję wcale w takich sytuacjach i raczej staram się być spokojny. No a jeśli chodzi o same decyzje boiskowe, tak stricte, no to te impulsy się zdarzają, czy to jest strzał z dystansu, czy to jest próba driblingu. Nie zawsze to wychodzi, ale no też na boisku trzeba podejmować decyzję w ułamku sekundy praktycznie i ten margines błędu jest minimalny, więc myślę, że to w taki sposób wygląda, ale to nie jest powód właśnie zakończenia kariery. Powód jest taki, jaki wspomniałem wcześniej, czyli oddanie tego miejsca lepszym.
A może poczułeś, że twoja rola w drużynie znacząco spadła?
Znaczy, to też jest tak, że moja rola w drużynie nigdy boiskowo nie była jakoś super znacząca. Oczywiście, kiedy zaczynaliśmy, to byliśmy dosłownie zbieraniną przypadkowych chłopaków, tak to można nazwać, bo my weszliśmy z marszu do ligi po jednym wspólnym treningu. Przynajmniej ja miałem jeden wspólny trening z chłopakami. Było też kilka innych osób, które wcześniej też nigdzie z nimi nie grali, więc wydaje mi się, że tutaj ta rola nigdy nie była jakoś znacząca, mimo właśnie nawet takich początków, gdzie zdarzyło mi się łapać więcej minut niż aktualnie. Ale ja tę rolę i tak swoją mocną odczuwam pod tym kątem, że rozwijam się też na innych polach i na to mi klub pozwala, za co też jestem bardzo wdzięczny, bo mogę działać jako grafik, mogę działać też jako komentator przy jakichś produkcjach i dobrze się tym bawić po prostu. Myślę, że to też jest taka dewiza Clickbajtu z samego początku tego klubu, czyli dobrze się tym bawić po prostu i robić coś fajnego, fajną grupą ludzi, którą zdecydowanie uważam, że jesteśmy i tutaj akurat swoją rolę cały czas traktuję jako dość mocną.
W Clickbajcie czułeś się bardziej bramkarzem czy pomocnikiem?
No te moje epizody gry na bramce to są takie faktycznie epizodziki. Zdarzyły się i najlepszy mecz chyba zagrałem jako bramkarz z przedszkolem, kiedy przegraliśmy co prawda 3-2, ale no czułem się też tam wtedy mocny, zwłaszcza że wszedłem z marszu kompletnie do bramki i nie spodziewałem się, że zagram tak dobry mecz. Ale jednak przez cały ten okres gry w Clickbajcie byłem pomocnikiem. Tutaj to jest pozycja, na której ja też się wychowałem jako dzieciak, który chciał grać w piłkę. Zawsze grałem w środku pola i też czułem, że lubię piłkę rozgrywać. Z tego padło kilka fajnych asyst. Pierwszy gol historyczny Clickbajtu to też jest rozegranie przeze mnie rzutu rożnego, asysta drugiego stopnia, bramka Tomka Makieja i to jest taki fajny sentyment z tej gry w środku pola. Trochę się zdarzyło fajnych piłek podać i na pewno czułem się bardziej pomocnikiem, ale te epizody bramkarskie na pewno w pamięci zostaną.
Czułeś się bardziej pomocnikiem? Swój najlepszy mecz odegrałeś w roli bramkarza, jak sam powiedziałeś. Wobec tego na jakiej pozycji chciałbyś zagrać swój ostatni mecz?
Znaczy, wydaje mi się, że w środku pola jednak jako pomocnik też nie chcę narażać drużyny na mój gorszy mecz na bramce, to myślę byłoby też niefajne w stosunku do naszych bramkarzy, których mamy w kadrze, bo mamy ich trzech, jest Tymek Powęzowski, jest Patryk Szymański, jest Oliwier Wicher i każdy z nich na pewno na bramce spisuje się lepiej ode mnie tak na co dzień, bo po prostu na co dzień na tej pozycji gra, więc takim moim wymarzonym, myślę, ostatnim meczem byłby taki rozegrany jako środkowy pomocnik.
Dobrze, że wątek bramek się tutaj pojawił. Powiedz mi, co to oznacza prawie obroniony karny? Bo zakulisowo wiem, że często podkreślałeś tego typu sytuacje, gdy prawie obroniłeś karnego. Dlatego właśnie o to pytam. Co to znaczy? Powiedz mi.
No wiesz co, to też było żartobliwe, bardzo żartobliwe i tak to ja traktuję i myślę, że wszyscy też to tak odbierali. Jeśli ktoś to odbierał jako potencjalne przechwalanie się, to muszę go z tego błędu wyprowadzić. To powstało po meczu z Pro4U w naszym pierwszym sezonie w Playarenie, kiedy dosłownie na chwilę wszedłem na końcówkę do bramki, bo przegrywaliśmy bardzo wysoko. Ostatecznie chyba 19-4 przegraliśmy. Wszedłem do bramki, bo zdecydowaliśmy się wtedy wymienić całą piątkę w polu i od razu też wymieniliśmy bramkarza. Śmiałem się chwilę wcześniej z Patrykiem, to ja wejdę sobie na chwilę na bramkę. No i pech chciał, że Marian zagrał ręką, był rzut karny i wtedy kapitan Pro4U podszedł do piłki. Ja wyczułem, w którą stronę będzie strzelał, no ale piłka odbiła mi się, po palcach poszła i trafiła w okienko bramki, więc to jest ten prawie obroniony karny, ale no mówię, no to takie bardzo, bardzo żartobliwe.
Mhm. A jak wspominasz w ogóle te mecze, kiedy stałeś między słupkami? No bo były to sytuacje nieczęste na pewno, ale z jakiegoś powodu o nich wspominasz. Powiedz mi, jak się wtedy czułeś?
Myślę, że dwa razy to było zupełnie inne uczucie, bo dwukrotnie musiałem zastępować Patryka Szymańskiego w pierwszym sezonie, kiedy graliśmy, bo nie liczę też tego krótkiego epizodu przy tym prawie obronionym karnym, ale kiedy graliśmy z Paraolympiakos i wtedy to był nasz pierwszy mecz z tą drużyną, Patryk się rozchorował, musiałem skoczyć za niego do bramki, bo wówczas nasz drugi bramkarz Kasper Jonik też nie był dyspozycyjny, więc wszedłem do bramki i no tam czułem się zestresowany, nie czułem się pewny mimo dobrego początku, bo tam udało się zanotować jedną fajną interwencję, którą akurat nasz fotograf uwiecznił na zdjęciu i mogę sobie też z uśmiechem na to spojrzeć. Ale były też takie sytuacje, w których kompletnie zawaliłem. Był gol z dystansu, przy którym odcięło mi prąd, zaspałem jakoś i nie zdążyłem do tej piłki. Nie zapomnę nigdy wzroku Mariana i Adama, którzy po prostu no tak mnie zmierzyli wzrokiem, że ja już do końca tego meczu bałem się popełnić jakikolwiek inny błąd. A z kolei w tym sezonie w meczu z Przedszkolem to jest jeszcze inna sytuacja, bo tutaj rozgrzewałem się do gry jako pomocnik.
który potencjalnie miałby wejść na boisko, bo nie byłem awizowany do gry w wyjściowym składzie. No ale pech chciał, że Patryk na rozgrzewce złapał kontuzję. No i jako że Tymka wtedy nie było, no to musiałem wskoczyć do bramki, spojrzałem tylko na Mariana, rzuciłem szybkie, żeby mnie rozgrzał i tak naprawdę z marszu też to było, nie wiem, 6-7 minut do początku meczu. Wskoczyłem do bramki, ale tam czułem się pewnie, ale przez to, że drużyna czuła się bardzo pewnie, bo to też działa w dwie strony, kiedy drużyna czuje się pewnie, to ty też tą pewnością siebie możesz emanować. Czułem, że nie boją się ze mną grać od tyłu, z czym mieliśmy wielokrotnie problem. Czułem, że ławka też żyje, że stara się mnie wspierać, że gdzieś stara się chwalić za dobre zagranie. Oczywiście nie wszystko było w tym meczu dobre, bo błędów się też nie ustrzegłem, ale no czułem się wtedy naprawdę bardzo dobrze i dlatego z takim rozrzewnieniem wspominam tamten mecz.
Wymieniasz wiele, wiele pozytywnych aspektów, więc tak w ogóle co się z tobą stało, że twoja forma tak znacząco spadła na przestrzeni ostatnich miesięcy? Co się wydarzyło?
Chyba nie umiem jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie. Myślę, że to jest wiele czynników, jest kwestia zdrowia. Też zacząłem w trakcie tego sezonu przyjmować leki, które na początku trochę mnie, można powiedzieć, usypiały i nie czułem się zbyt dobrze po nich. Teraz już jest wszystko w porządku, odpukać i może to wróci na lepsze tory, ale myślę, że to jest na pewno jeden z tych aspektów, w którym przestałem się czuć dobrze. A poza tym, no to też kondycja. Jestem jednym ze starszych <laughs> zawodników w kadrze. Idzie to w dół, nigdy też nie myślałem, że będę profesjonalnym piłkarzem i nigdy nim nie będę, więc to też naturalne, że jeśli spotykamy się na treningu, a potem na meczu, to ta kondycja, ta forma fizyczna nie będzie najwyższych lotów i myślę, że to jest taki ogólny spadek tej formy. Miałem poczucie w pewnym momencie, że zatraciłem takie swoje największe atuty, jeśli chodzi o grę boiskową. Te decyzje były podejmowane za wolno i nie potrafię do końca stwierdzić, z czego to wynika. Pewnie musiałbym przysiąść gdzieś bardziej przeanalizować, czy to ujęcia z drona, z naszych meczów, czy gdzieś właśnie jakieś z poziomu murawy. Nie wiem, jak do tego doszło, parafrazując klasyka, i myślę, że na tym ten temat <laughs> mogę zamknąć.
W zespole jest też twój brat, którego zwerbowałeś w momencie braków kadrowych, ale Kuba został w drużynie na dłużej. Jaką masz relację z bratem w kontekście bycia w zespole, w Clickbajcie, w jednej drużynie?
Też jeśli chodzi o Kubę, no to tak naprawdę zwerbował go w zasadzie Adam Zaborowski, bo było tak, że graliśmy mecz z uniwersytetem, faktycznie mieliśmy ogromne braki kadrowe, też upał, pogoda kompletnie niesprzyjająca do tego, żeby pograć sobie normalnie w piłkę. A Kuba powiedział, że pojedzie ze mną na mecz, popatrzy, nie miał w planach, żeby pograć. Wziął sobie buty do piłki, bo mówi, pokopię sobie, jak będziecie się rozgrzewać. No i po kilku strzałach, po kilku wymianach podań i krótkiej rozmowie z Adamem, trener doszedł do wniosku, że Kuba ma zagrać, że dostaje koszulkę. Zresztą jest takie zdjęcie u nas w mediach społecznościowych, gdzie Dominik Łosoś przypina ten transfer i pozuje z Kubą i z koszulką wtedy jeszcze tą taką z Dnia Sportu uam. I Kuba został i fajnie, że został, bardzo się z tego cieszę. Też przez to, że razem gramy w piłkę, nasza relacja uważam, że ewoluuje w jakiś sposób, że się poprawia, że razem gdzieś wzajemnie się napędzamy i na pewno są takie fajne momenty, z których mogę być dumny. Oczywiście Kuba potrafi być do bólu wkurzający i wiem to ja, wiedzą to inni w drużynie. I potem zaś wychodzą takie kwiatki, jak na przykład w serialu było widoczne. No ale to też myślę, że młodość się rządzi swoimi prawami.
No właśnie, braterska relacja specyficzna, doskonale o tym wiesz.
Tak, dokładnie.
Jak to jest mieć brata w zespole? Bo właśnie mówisz, że jest to super uczucie, ale z drugiej strony no jednak to dzieciństwo, to braterstwo jest specyficzne. Jak to jest mieć brata w zespole?
Tak, wiesz co, to jest tak, że jak ktoś ma rodzeństwo, to zrozumie, że czasami sobie z rodzeństwem dacie po razie, ale i tak jesteście rodzeństwem i jesteście rodziną, rodziny się nie wybiera z rodziną najlepiej na zdjęciach. I oczywiście są właśnie aspekty, w których jest super, są aspekty, w których jednak chciałbym, żeby to było odcięte, że okej, my jesteśmy rodziną, oczywiście jesteśmy braćmi, ale też nigdy nie chciałem, żeby na Kubę patrzono przez mój pryzmat i na odwrót. Wiem, że mogły się pojawiać takie sytuacje, oczywiście to rozumiem, bo mówię, to jest mój brat i też kiedy trzeba, to się za nim wstawię, ale kiedy trzeba na niego podnieść głos, to też to zrobię i są takie sytuacje i właśnie każdy, kto ma rodzeństwo, to zrozumie, ale na ogół to jest bardzo fajne uczucie, że Kuba gra z nami.
Co będzie z twoim bratem, gdy ty odejdziesz?
No wiesz co, mam nadzieję, że będzie kontynuował tę historię, że to nie jest koniec Stachowiaków w Clickbajcie na boisku, wręcz przeciwnie, że to jest tak naprawdę taki nowy początek dla niego, że będzie z dumą i z godnością reprezentował dumę Moraska, bo ma potencjał, ma papiery na to, żeby fajnie grać w piłkę na poziomie Playareny, zresztą strzelił już kilka bramek, dwie z Deportivo, przy pierwszej w ogóle historycznej mu przecież asystowałem i to też jest świetne uczucie.
I też trafił ostatnio do siatki w meczu z Pustostanami, także z naprawdę mocnym rywalem i brawo dla niego, bo to było fajne wykończenie. Więc Kuba ma potencjał, jeszcze trochę trzeba może faktycznie zmężnieć pod aspektem psychicznym, ale też fizycznym, bo nie ukrywajmy, że przez swoje warunki fizyczne Kuba ma czasami problemy z tym, żeby się z obrońcami w playarenie poprzepychać, ale myślę, że jeśli popracuje nad tym i będzie gdzieś z pokorą też do tego wszystkiego podchodził, to będzie dobrze i mam nadzieję właśnie, że zostanie. Także Kuba, wiem, że to oglądasz, <laughs> musisz tutaj zrobić wszystko, żeby nasze nazwisko w Clickbajcie przetrwało jak najdłużej i żeby przetrwało w aspekcie pozytywnym.
Jakie twoim zdaniem były najtrudniejsze momenty w Clickbajcie?
Było kilka takich trudnych momentów, to na pewno. Myślę, że w poprzednim sezonie, w samej końcówce, kiedy mieliśmy te braki kadrowe, o których już rozmawialiśmy, no to my chyba myśleliśmy większością, że to się rozleci, że my już nie przystąpimy w takim samym kształcie do następnego sezonu, a prawie wszyscy zostaliśmy. Pożegnaliśmy się z dwoma zawodnikami, z Frankiem Paulikiem i z Alkiem Macieszonkiem, którzy też byli z nami od początku, ale nie było ich na większości meczów. I to był chyba taki moment, w którym faktycznie my nie wiedzieliśmy, co dalej, a parę miesięcy później się okazało, że się spotkaliśmy już z nowymi koszulkami wyprodukowanymi specjalnie dla nas. To było już w ogóle takie naprawdę mega uczucie dla wielu chłopaków. Pamiętam, że Marian zawsze wspominał, że chciał mieć koszulkę ze swoim nazwiskiem i teraz dzięki Clickbaitowi może to marzenie spełnić, więc no, te trudne momenty my przezwyciężaliśmy właśnie tym, że my byliśmy cały czas mimo wszystko w większości zgraną grupą, dochodziły do nas nowe twarze, czy latem przyszedł Tymek, czy przyszedł Fali, ale oni szybko się wkomponowali w tę drużynę, szybko się zaaklimatyzowali, chłopaki ich zaakceptowali, oni zaakceptowali nas i myślę, że właśnie w taki sposób te trudne momenty tak samo w tym sezonie przezwyciężyliśmy na samym początku, bo tak jak wtedy był trudny moment na samym końcu, tak tutaj był na samym początku i ta wysoka porażka w Supercopa del Rector z Denaturatem. Myślę, że wielu z nas wstyd jest do dziś za to, jak wtedy zagraliśmy i też tak naprawdę nie wiedzieliśmy, co dalej, bo no, po takich porażkach z doświadczenia z zeszłego sezonu wiedzieliśmy, że ta drużyna może się rozpaść, że może nie przyjeżdżać zbyt dużo ludzi na mecze. No tutaj proszę, na mecz z Paralimpiakos, pierwszy ligowy w tym sezonie, przyjechało chyba 13-14 osób, także można i myślę, że Clickbajt w takim kształcie dalej będzie te problemy przezwyciężał.
Najgorsze mamy już chyba za sobą, a te przyjemne momenty w zespole. Co będziesz dobrze wspominał z przygody w Clickbajcie?
Znaczy myślę, że na pewno samą atmosferę, samą otoczkę wokół tego, to co my zbudowaliśmy przez nieco ponad rok, to jest naprawdę niesamowite, bo z właśnie tej przypadkowej zbieraniny ludzi, którzy się poznali na studiach, my doszliśmy do momentu, w którym robimy serial, za co ogromne podziękowania dla Dominika Łososia przede wszystkim, bo kiedy padł ten pomysł, to wszyscy się pukali w głowy, a tutaj mamy pamiątkę, myślę, do końca życia. Fajnie, że to wszystko działa, mamy nowe formaty, to na pewno dobrze będę zawsze wspominał i będę z chęcią do tego wracał, na przykład do mojego występu w Kuchni Clickbajtu przy okazji Świąt Wielkiej Nocy. Też fajnie, że mogłem coś takiego zrobić i też dziękuję Maćkowi, że mnie nie zabił w kuchni, bo pewnie było blisko. A z aspektów boiskowych, no to na pewno moja pierwsza bramka, rzut karny z Deportivo, straszna ulewa i w ogóle byłem wtedy strasznie zdeterminowany, żeby strzelić tego gola, bo przed tym meczem powiedziałem i to było żartobliwe, ale powiedziałem, wieszam buty na kołku, jak nie strzelę bramki w tym meczu. Więc no, jak widać, wszystko się już na samym początku składało do tego <laughs> zakończenia kariery, paradoksalnie, ale trafiłem z karnego, mimo że wcześniej zmarnowałem setkę i już miałem przed oczami właśnie może nie taką sytuację jak ta, w której teraz siedzimy, bo tego też sobie absolutnie nigdy nie wyobrażałem, że <laughs> dojdzie do takiej rozmowy, ale że no to chyba będę musiał skończyć faktycznie, skoro tak powiedziałem, no to nie będę właśnie jak Marcin Najman i kończył karierę 150 razy. Także to jest taki moment, który fajnie wspominam. No ten mecz z przedszkolem, o którym już też sporo powiedziałem, zagrany na bramce. No i asysta do młodego przy jego pierwszym golu, bo kurczę, zagrać do młodszego brata, podanie na jego pierwszego gola w Playarenie, gdzie no Kuba długo się nie mógł wstrzelić, marnował sporo sytuacji, a tutaj wykończył jeszcze słabszą nogą. Mega byłem dumny z niego i to jest też taki moment, który zapamiętam do samego końca. No tak naprawdę dużo było takich pozytywnych momentów, które mogę wspominać właśnie w taki sposób. No przede wszystkim chłopaków, bo będę ich wspominać zawsze z naprawdę najlepszej strony, czy Szubiego, czy Ćwiarę, czy Dominika, czy też Adama i każdego z kolei, każdego kolejnego będę wspominać dobrze, bo po prostu byliśmy fajną paczką, jesteśmy fajną paczką i to jest też piękno tego klubu, że my jesteśmy czymś więcej niż klubem, niż przypadkowa grupa ludzi, która się poznała na studiach, tylko jesteśmy trochę jak druga rodzina, trochę jak dom.
Już niedługo twój ostatni mecz. Jakie masz oczekiwania wobec tego spotkania? Jakie emocje ci towarzyszą?
No, myślę, że o tych emocjach to bardziej będziemy mogli porozmawiać już po meczu, jakie emocje były w trakcie, bo do tego meczu jeszcze trochę czasu pozostało, on będzie w weekend, więc no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że ten mecz będzie dla mnie takim godnym zwieńczeniem tego wszystkiego. Nie oczekuję może, że strzelę gola, że zaliczę asystę, ale chcę się pokazać z dobrej strony, żeby pokazać, że wbrew temu, co młody powiedział senior, to jeszcze nie jest aż taka przeszłość, że jeszcze coś potrafi tą piłką pooperować, że jeszcze te nogi pracują i po prostu zagrać właśnie na takim poziomie godnym clickbaitu, bo na pewno tego też chłopaki by chcieli i chcę dla nich przede wszystkim zagrać jak najlepiej.
Schodzisz z murawy, więc czym będziesz się teraz zajmował?
Zależy, jaki plan będzie na mnie, bo zostaję w klubie, myślę, z boku trochę, schodzę z boiska, ale chcę dalej zostać przy Clickbajcie i przy tym klubie pracować, bo to jest dla mnie super możliwość rozwoju, świetnie się tym bawię i z chłopakami mam naprawdę super relacje. Właśnie na przykład z Szubim, z którym myślę, mogę powiedzieć to z pełnym przekonaniem, zaprzyjaźniłem się głównie przez Clickbajt i mogę go nazwać naprawdę dobrym przyjacielem, także dla Szubiego też ogromne podziękowania, bo on mnie tu ściągał i teraz też dzięki niemu możemy w ten sposób rozmawiać i wspominać właśnie takie dobre rzeczy. Wiem, że są plany na moją przyszłość. Trzeba by bardziej powiercić dziurę w brzuchu dyrektorowi sportowemu, ale coś tam Dominik mi przebąkiwał, że może jako komentator, taki już epizod w serialu zaliczyłem, więc może jako komentator. Myślę, że jako grafik też chętnie zostanę, bo to też jest super zabawa i fajne poszerzanie portfolio.
Wprawdzie schodzisz z boiska, ale zazwyczaj byłeś bardzo aktywny przy linii podczas meczów chociażby, więc może chciałbyś dołączyć do sztabu szkoleniowego.
Słuchaj, jeśli dostanę taką propozycję, to na pewno nie odmówię. Clickbaitowi się nie odmawia. <laughs> Tak, zdarzyło mi się być bardzo aktywnym przy linii i no, mam taki temperament, myślę, momentami Michała Probierza i latam przy tej linii, gdzieś staram się motywować, krzyknąć. Nie zawsze są to dobre <laughs> słowa i tutaj jeszcze raz, chociaż już się przepraszaliśmy milion razy, Karol, przepraszam za to, co krzyknąłem podczas meczu z Uniwersytetem. Nie, z Deportivo, przepraszam, z Deportivo. <laughs> Więc wielkie sorry i myślę, że i tak wszyscy wiedzą, że no, to są emocje i tak to wygląda. No ale jak dostanę ofertę, to właśnie czemu nie? No kurczę, to jest super doświadczenie. Jak widać, trener Zaborowski spisuje się dobrze. Jeśli chodzi o Dominika Łososia, którego czasami zastępuje, też wygląda to fajnie. Natalia jako tymczasowy trener też, jak widać, przegrała w nieznacznym stopniu z najlepszą drużyną ligi, która nas w pierwszym meczu zlała do jednej bramki. Także Może ten sztab szkoleniowy to jest właśnie, musimy podziałać jako kolektyw, może to jest właśnie sposób, żeby te najlepsze rzeczy od każdego z nas wyciągnąć i potem to przełożyć na boisko, żeby chłopaki to przełożyli nasze myśli na boisko, o, może tak.
I już na koniec, czy chciałbyś coś powiedzieć? Zupełnie prosto od siebie.
Czy myślę, że przede wszystkim chciałbym powiedzieć wszystkim, że dziękuję. I to była ogromna przyjemność, to była ogromna nobilitacja grać z pudlem na piersi i myślę, że to na zawsze zostanie gdzieś ze mną, zostanie to w moim sercu. Chciałbym podziękować trenerowi Zaborowskiemu, kapitanowi Patrykowi Szymańskiemu, dyrektorowi Łososiowi, wszystkim związanym tak naprawdę z Clickbaitem, tobie, Michał, bo też zdarzało nam się rozmawiać, przecinać po meczach, kiedy właśnie jako dziennikarz byłeś na naszych spotkaniach obecny, czy właśnie teraz też super możliwość porozmawiania. No i przede wszystkim, tak właśnie już patrząc na persony, Mikołaj Schubert to jest świetny gość i nie tylko taki, jak go znacie z boiska, bo oczywiście na boisku jest wybitny, ale jako człowiek jest jeszcze lepszy i to mogę powiedzieć też z takim, myślę, że z ręką na sercu, o tak bym to ujął. I komu jeszcze mogę podziękować? No młodemu muszę podziękować, bo też właśnie fajne rzeczy przez to, że on jest, mogliśmy robić. Jakieś śmieszne rzeczy się przypominały dzięki temu i wstawialiśmy to potem do różnych naszych produkcji. No podziękowania dla Dominika Łososia też przede wszystkim za serial właśnie i za to, jak ciągnie te kilkanaście etatów w tym klubie, bo się śmiejemy, że no tak naprawdę jest jak z mema, że wszyscy Azjaci wyglądają tak samo, a tymczasem w Clickbajcie tutaj menedżer, dyrektor sportowy, reżyser, montażysta, no po prostu człowiek wielu talentów i Dominik, jesteś niesamowity, <laughs> zrobiłeś nam pamiątkę na lata. No i tyle myślę właśnie, że z tych podziękowań. To była super przygoda, ale ona się nie kończy, oprócz tego, że kończy się na boisku, chociaż w jakiś sposób będzie kontynuowana, bo jest młody, ale ta przygoda jeszcze potrwa, bo na pewno będę z chęcią Clickbajt śledził, będę przy Clickbajcie jak najdłużej obecny, póki mi zdrowie i póki mi ludzie w klubie na to pozwolą, to chcę być obok, bo no Clickbajt jest, tak jak powiedziałem, czymś więcej niż klub. To jest po prostu rodzina i z tą rodziną najlepiej wszędzie, a nie tylko na zdjęciach.
Dziękuję Ci, Dominiku, za tę rozmowę.
Dziękuję Ci bardzo, Michał.
Moim i Państwa gościem był Dominik Stachowiak, były piłkarz Clickbajtu GP.